And note, God gives these tests not just to make our lives burdensome, not just to limit our selection at the revelatory smorgasbord.
Bóg daje nam te testy. Nie po to, by utrudnić nam życie. Nie po to, by obniżyć wybór naszej selekcji.
It is so that we will be safe.
Jest to po to, abyśmy byli bezpieczni.
It will be to protect us, as I say when I go to Africa.
Jest to po to, aby nas chronić. Tak jak mówię, że chodzę do Afryki.
And in fact, we have a whole campaign to this effect, especially among university students.
Mamy całą kampanię do tego skutku, szczególnie pośród uniwersytetów.
Test before you trust.
Przetestujcie, zanim zaufacie.
The three biblical tests are, number one, the fulfillment test.
Trzema biblijnymi testami są, po pierwsze, test wypełnienia. Pierwszym jest test wypełnienia.
Number one is the fulfillment test. It requires that prophets' predictions must come true.
Wymaga, by przepowiednie proroka stały się prawdą.
This is maybe the easiest one.
Ten może jest najłatwiejszy.
Number two is the orthodoxy test.
Numer 2 to test ortodoksji.
This requires that prophets' words line up with revelations that God has already given.
To wymaga, aby słowa proroka zgadzały się z objawieniem, które Bóg już dał.
A little more work involved.
Jest w zaangażowane nieco więcej pracy, ale warto.
But the third is the lifestyle test.
Trzecim jest sposób życia.
This determines if the prophet's life is characterized by unrepentant immoral conduct.
To determinuje, czy życie proroka jest ucharakteryzowane przez nieupamiętane niemoralne zachowanie.
And I would go so far as to add, especially in the carrying out of their so-called prophetic mandate.
I ja pójdę tak dalej, by dodać, że szczególnie w kwestii egzekwowania ich własnych proroczych mandatów.
So what I'd like to do ever so briefly with you now is to apply these tests to two self-styled prophets from the 19th century,
Więc to, co teraz zrobić z wami bardzo treściwie i szybko, jest to, by zastosować te testy do dwóch samozwańczych proroków z XIX wieku, sobie współczesnym, którzy mają dziś wszechświatowych wyznawców.
contemporaries who have worldwide followings today. The first one is Joseph Smith Jr., founder of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, known better to most of us as the Mormon Church.
Pierwszym jest Joseph Smith Jr., założyciel Kościoła Świętych Jezusa Chrystusa w dniach ostatnich, znanych nam lepiej jako Kościół Mormonów.
He was born in 1805, perished in 1844 because he got himself into major trouble.
Urodzony w 1805, zginął w 1844, ponieważ wpakował się w wielki problem.
How important is Joseph Smith?
Jak ważny jest Józef Smith?
Well, according to no less an authority than Bruce R.
Cóż, według nie mniejszego autorytetu niż Bruce'a M. McConkie, w jego wysoce cytowanej książce Mormońskie Doktryny.
McConkie in his widely cited book, Mormon Doctrine, I hear you chuckling there.
Słyszę, jak się śmiejecie.
He says, it is because the Lord called Joseph Smith that salvation is again available to mortal men.
Mówi, ponieważ Bóg powołał Józefa Smitha, zbawienie jest ponownie dostępne śmiertelnikom.
This guy could not get a promotion.
Ten człowiek nie mógł dostać awansu. Józef Smith, prorok i widzący Pana, dokonał więcej poza tylko samym Jezusem dla zbawienia ludzi na tym świecie, niż jakikolwiek inny człowiek, który kiedykolwiek żył.
Joseph Smith, the prophet and seer of the Lord, has done more save Jesus only for the salvation of men in this world than any other man that ever lived in it. Okay.
Dobrze.
I get it.
Ujmuję obraz.
The other 19th century prophet, as you might suppose, is a lady known as Ellen G.
Inna XIX-wieczna prorokini, jak możecie przypuścić, to pani znana jako Ellen G. White, wespółzałożycielka Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, urodzona w 1827, zmarła w 1915.
White, a co-founder of the Seventh-day Adventist Church, born in 1827, died in 1915. And how may we describe the ministry of Ellen G.
Jak możemy opisać posługę Ellen G. White?
White? Well, the Adventist Church sees her as the Lord's unique end-time messenger.
Cóż, Kościół Adwentystów Dnia Siódmego widzi ją jako unikalnego posłańca Bożego czasów końca. I jej praca wlicza sobie o wiele więcej, niż ujmuje w sobie słowo prorok.
And her work includes much more than the word prophet suggests.
Miała trudny czas dostać awans.
Again, she'd have a hard time getting a promotion. Indeed, she and her testimonies represent the spirit of prophecy foretold in Revelation chapter 19, verse 10.
Prawdziwie ona i jej świadectwa, testimonies, reprezentują ducha proroctwa przepowiedzianego w Objawieniu, rozdziale 19, wersecie 10. Są wyróżnioną prawdą Bożą i ciągłym i trwałym
They are a distinguishing mark of God's remnant church and a continuing and authoritative source of truth.
źródłem prawdy.
The quality or degree of inspiration in her writings is no different from that of the Bible.
Jakość i stopień natchnienia w jej pismach nie jest żadnym innym od tego, który jest w Biblii.
Wow. With her accompanying angel, Ellen traveled in vision to remote parts of the past and the future, even far off galaxies and planets.
Z jej towarzyszącym aniołem Ellen podróżowała w wizji do różnych części przeszłości i miejsc przyszłości, nawet daleko poza galaktykę i planety.
That's right, to disclose things that conveniently were not previously known.
Dokładnie tak, by ujawnić rzeczy, które nieprzekonywująco nie były wcześniej znane w piśmie.
And those who reject her testimonies potentially put their salvation.
I ci, którzy odrzucają jej testimonies, świadectwa, wykładając to prosto, ich zbawienie jest w niebezpieczeństwie. Więc co jeszcze się tu dzieje?
So what else is going on here? Please note, in addition to what I have just covered, that in both groups, having a prophet is said to be necessary in the last days church.
Proszę zważcie, w dodatku do tego, co właśnie pokryłem, że w obu grupach posiadanie proroka jest powiedziane, że jest konieczne dla Kościoła dni ostatnich.
So the founding prophet is essential to the identity and the unique legitimacy of the movement itself.
Więc założycielski prorok jest zasadniczy dla tożsamości i unikalnej prawowierności ich samego ruchu.
Note that our acceptance or rejection of the words of their prophet can affect our own eternal destiny.
Zważcie, że nasze odrzucenie lub przyjęcie ich proroka może wpłynąć na nasze własne wieczne przeznaczenie.
Note also that in the following biblical tests of a prophet, it really only takes one clear violation to disqualify the candidate.
Zważcie także, że w następujących biblijnych testach proroków potrzeba tylko jednego jasnego pogwałcenia, by zdyskwalifikować kandydata. Ponieważ co jest zadaniem proroka?
Because what is the job of a prophet? It is to speak for God.
Jest to, by mówić na rzecz Boga.
Does God make mistakes?
Czy Bóg popełnia błędy?
As my Russian friends would say, niet.
Jak moi rosyjscy przyjaciele powiedzieliby, niet. Więc
So, note as well that more examples could be given in each of these categories with reference to the prophets under examination.
zauważcie, że więcej przykładów może być dane w każdej z tych kategorii w odniesieniu do proroków, którzy są pod badaniem.
So, number one, the fulfillment test.
Więc, po pierwsze, test wypełnienia.
The key passage here, by no means the only relevant passage, but the key passage is Deuteronomy 18, verses 21 and 22.
Kluczowym tu fragmentem, w żadnym wypadku nie jedynym fragmentem, ale kluczowym fragmentem jest Powtórzonego Prawa 18, wersety 20-22. I wiem, że dla wielu z was jest to po prostu recenzja, ale ścierpcie ze mną.
And I know for a lot of you this is just review, but
Powtórzonego Prawa 18, 20, 22.
Deuteronomy 18, 21, 22. You may say in your heart, how will we know the word which the Lord has not spoken?
A jeśli powiesz w swoim sercu, po czym poznamy słowo, słowo, którego Pan nie wypowiedział?
When a prophet speaks in the name of the Lord, if the thing does not come about or come true, that is the thing which the Lord has not spoken.
Gdy prorok będzie coś mówił w imieniu Pana, a to się nie spełni ani nie nastąpi, to jest to słowo, którego Pan nie wypowiedział.
The prophet has spoken it presumptuously.
Lecz prorok mówi to z zuchwalstwa.
You shall not be afraid of him.
Nie bój się go lub jej. Fałszywi prorocy panują przez strach i zastraszenie.
False prophets rule through fear and intimidation. File that away.
Wyrzućcie to precz.
Keep that in mind.
Pamiętajcie o tym. To jeden z warunków proroctwa.
It's one of the prerequisites of prophecy. So, what do we have in the case of Joseph Smith?
Więc, co mamy w sprawie Józefa Smitha?
Well, we have a very interesting situation.
Będziemy mieć bardzo interesującą sytuację. W 1832 przepowiedział, że Mormoni zbudują świątynię w stanie Missouri.
In 1832, he predicted that the Latter-day Saints would build a temple in Independence, Missouri. There's actually a big flat stretch of grass in Independence called the Temple Lot.
Jest tam istotnie duży płaski teren trawy, zwany miejscem świątynnym.
This is the revelation he gave.
To jest objawienie, które dał.
Verily, this is the word of the Lord, that the city New Jerusalem shall be built by the gathering of the saints, beginning at this place, even the place of the temple, which temple shall be reared in this generation.
Prawdziwie to jest słowo Pana, że miasto Nowe Jeruzalem zostanie zbudowane przez zebranie świętych, zaczynając od tego miejsca, na tym miejscu świątyni, w którym świątynia zostanie wzniesiona w tym pokoleniu.
For verily this generation shall not pass away until a house shall be built unto the Lord.
Bo zaprawdę to pokolenie nie przeminie, aż dom zostanie wzniesiony Panu.
And a cloud shall rest upon it, which cloud shall even be the glory of the Lord, which shall fill the house.
Potem spocznie na tym obłok i tym obłokiem będzie oczywiście chwała Pana, która napełni dom. Jaki to rok?
It's 2015.
2015. I co interesujące, sami Mormoni rozumieli to proroctwo jako będące obietnicą, że świątynia zostanie stanowczo zbudowana w tej lokacji, w czasie ich życia.
And interestingly, the Mormons themselves understood this prophecy to be a promise that the temple would definitely be built at that location in their lifetimes. If George Parris were here, you would hear the sound of a gong.
W tym momencie powinniście usłyszeć sygnał gongu.
This is a clear fail.
To jest jasna porażka.
What about Ellen G.
Co z Ellen G. White?
White? In 1856,
W 1856 Ellen napisała: widziałem towarzystwo zebrane na konferencji w Battle Creek, Michigan.
Ellen wrote, I was shown the company present at the conference in Battle Creek, Michigan. Some food for worms, some subjects of the seven last plagues.
Pewni jako pokarm dla robactwa, inni jako przedmiot ostatnich 7 plag.
Some will be alive and remain upon the earth to be translated at the coming of Jesus.
Pewni z nich będą żywi i pozostaną na ziemi, by być przypisani przy przyjściu Jezusa.
Close quote.
Koniec cytatu.
So what happened?
Więc co się stało?
What has been fulfilled?
Co się spełniło?
Well, first, they all became food for worms.
Po pierwsze, oni wszyscy stali się pokarmem dla robactwa. Po drugie, nikt z nich nie był przedmiotem ostatnich 7 plag, ponieważ się nie wydarzyły.
Second, none of them was subject to the seven last plagues because they hadn't happened. And third, none of them is alive and remaining on the earth to be translated.
I po trzecie, nikt z nich nie pozostaje przy życiu, by zostać przypisanym do nieba.
So that's another 100% failure.
Więc to kolejna 100-procentowa porażka.
Verdict, fail.
Werdykt. Porażka. I ponownie, więcej przykładów może być dane.
And again, more examples could be given. So both of these individuals fail the fulfillment test.
Więc oboje z tych osób zawiodły test wypełnienia.
But what about the orthodoxy test?
Ale co z testem ortodoksji?
What do we do with that?
Co zrobimy z tym? Czy będą mieć jakikolwiek lepszy sukces?
Are they going to have any better success? Again, the orthodoxy test involves denying or seriously distorting an essential teaching of the historic Christian faith.
Ponownie, test ortodoksji wlicza zaprzeczenie lub poważne zniekształcenie zasadniczej nauki historycznej wiary chrześcijańskiej. To nie jest preferencja koloru,
It's not a preference of colors or musical styles or something.
czy stylu muzycznego, czy czegoś innego. To jest bezmiernie poważna sprawa.
This is an exceedingly serious matter. Again, in Deuteronomy, but this time in chapter 13, if a prophet or dreamer of dreams arises among you and gives you a sign or a wonder, and the sign or wonder comes true, it's the real deal.
Ponownie Księga Powtórzonego Prawa, tym razem rozdział 13. Jeśli powstał pośród ciebie prorok, albo ten, kto ma sny, i zapowiedziałby ci znak albo cud, i potem nastąpiłby ten znak albo cud. To prawdziwa sprawa. Coś nadnaturalnego miało miejsce,
Something supernatural has taken place
o których ci powiedział i namawiałby cię.
concerning which he spoke to you, saying, let us go after other gods whom you have not known, and let us serve them.
Pójdźmy za innymi bogami, których nie znasz, i służmy im.
You shall not listen to the words of that prophet or that dreamer of dreams, for the Lord your God is testing you to find out if you love the Lord your God with all your heart and with your soul.
To nie usłuchasz słów tego proroka, ani tego, kto ma sny, gdyż to Pan wasz Bóg wystawia was na próbę, aby poznać, czy miłujecie Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej.
What do we have in this case?
Co mamy w tym przypadku?
Joseph Smith Jr.
Joseph Smith Jr.
preached a very famous funeral sermon for an individual named King Follett.
wygłosił bardzo sławne kazanie pogrzebowe dla osoby o imieniu King Follett. Jest to znane dla nas dzisiaj jako kazanie Kinga Folletta.
This is known to us today as the King Follett Discourse. And if I may attempt to quote it from memory,
Jeżeli spróbuję zacytować to z pamięci, Przypuszczamy i wyobrażamy sobie, że Bóg był Bogiem od całej wieczności.
We've imagined and supposed that God was God from all eternity.
Ja obalam tą ideę i zdejmuję zasłonę, abyście mogli widzieć.
I will refute that idea and take away and do away the veil so that you may see. God was once as we are now.
Bóg był takim, jakim my jesteśmy teraz.
It is an exalted man.
To wywyższony człowiek. Idzie dalej, by wyjaśnić doktrynę wiecznego postępu, w której istoty ludzkie postępują do stanu boskości.
He goes on to explain the doctrine of eternal progression, in which human beings advance to the state of godhood. Joseph Smith was a polytheist in direct contradiction to the Word of God.
Joseph Smith był politeistą w bezpośredniej sprzeczności do Bożego Słowa i nauczał tego politeizmu w innych miejscach.
And he taught this polytheism elsewhere. For example, in Mormon scriptures known to us as the Doctrine and Covenants and the Pearl of Great Price.
Dla przykładu w mormońskich pismach znanych dla nas jako Doktryny i Przymierza i w Perle Wielkiej Wartości.
So there's no mistaking it.
Więc nie ma tu żadnego błędu.
Joseph Smith plainly, audaciously denied not only this key doctrine of Scripture, but many others.
Joseph Smith jasno, śmiale zaprzeczył nie tylko tej kluczowej doktrynie Pisma, ale wielu innym. Co z Ellen G.
What about Ellen G.
White?
White? I submit to you that Ellen G.
Podaję wam to, że Ellen G. White pogwałciła ten test
White violated this test on the basis of more than one doctrine, most notably, we could argue, in the case of the investigative judgment.
na podstawie więcej niż jednej doktryny. Przede wszystkim, jak możemy twierdzić, w sprawie sądu śledczego.
What is the investigative judgment?
Czym jest sąd śledczy?
I'm sorry that I have to introduce it to any of you who are not already familiar with the concept.
Jest mi przykro, że muszę go przedstawić każdemu z was, kto już jest z tym zaznajomiony z tym konceptem.
Because the day after the great disappointment in 1844, when Jesus did not return, as according to the calculations of various Adventists, a guy named Hiram Edson was crossing a cornfield and
Ponieważ dzień po wielkim rozczarowaniu w 1844, gdy Jezus ponownie nie powrócił, według kalkulacji wielu adwentystów, człowiek o imieniu Hiram Edson chodzi po polu i ujrzał niebiańską wizję Jezusa przechodzącego z jednej sekcji niebiańskiego sanktuarium do drugiej i
saw a heavenly vision of Jesus passing from one compartment of the heavenly sanctuary into another. And based on this and the influence of a guy named Crozier, he concluded that actually Jesus was not going to return in 1844, but instead he was going to make this heavenly move and to initiate something called the investigative judgment.
w oparciu o to i pod wpływem człowieka o imieniu Crozier doszedł do wniosku, że tak naprawdę Jezus nie miał powrócić w 1844, ale powiedział, że miał wykonać ten niebiański ruch, by zapoczątkować coś, co jest zwane sądem śledczym.
And having moved to the Holy of Holies, Jesus is investigating professing Christians.
I przechodząc do miejsca Przenajświętszego, Jezus prześledza wyznających chrześcijan.
See, the blood that Jesus shed on the cross was transferred the sins of professing Christians up into heaven.
Widzicie, krew, którą Jezus przelał na krzyżu, została przekazana. Ona przeniosła grzechy wyznających chrześcijan do nieba.
And so our sins are stored in heaven, and they defile the heavenly sanctuary.
Więc nasze grzechy są przechowywane w niebie i one zanieczyszczają niebiańskie sanktuarium.
And Jesus is making a list and checking it twice.
I Jezus tworzy sobie listę i dokładnie ją sprawdza.
Nobody knows if they're saved.
Nikt nie wie, czy jest zbawiony. To mroczna doktryna, która nie ma żadnej podstawy w piśmie.
It's a grim doctrine, and it has no basis in Scripture. Ellen G.
Ellen G. White ogłosiła i broniła tej nauki w Wielkim Boju i w innych miejscach.
White proclaimed and defended this teaching in the Great Controversy and elsewhere. Verdict: fail.
Werdykt. Porażka. Ellen G.
Ellen G.
White ponosi porażkę w teście ortodoksji.
White fails the orthodoxy test. But what about the lifestyle test?
Ale co z testem stylu życia?
Our key passage here is from Jesus himself in Matthew chapter 7, at the end of the Sermon on the Mount, in which <coughs> he says, "Beware of the false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous."
Nasz kluczowy fragment jest od samego Jezusa w Mateusza rozdziale 7, przy końcu kazania na górze, w którym mówi: strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym. Wewnątrz zaś są wilkami, tak.
Yes. You will know them by their
Poznacie ich po ich Dobrze. Winogron nie zbiera się z cierni, ani z ostów figi.
Grapes are not gathered from thorn bushes, nor figs from thistles, are they?
Czyż nie? Nie. Więc każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce.
So every good tree bears good fruit. The bad tree bears bad fruit. A good tree cannot produce bad fruit, nor can a bad tree produce good fruit.
Nie może dobre drzewo rodzić złych owoców, ani złe drzewo rodzić dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, wycina się i rzuca w ogień.
Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. So then you will know them by their...
Tak więc poznacie ich po... To tak dobrze.
This is too But not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven matter.
Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. Lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie.
Many will say to me on that day, Lord, Lord, didn't we prophesy?
W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim?
Ooh. Didn't we cast out demons in your name, and in your name perform many miracles?
I w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów? I w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów?
And then I will declare to them, I never knew you.
A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem.
Depart from me, you practice lawlessness.
Idźcie precz ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie.
And this sets the stage for various examples in Scripture that we can cite of prophets who are condemned for their greed, for their deliberate deception, and so forth.
I to ustanawia scenę dla wielu przykładów z Pisma, które możemy cytować. O prorokach, którzy są potępieni za ich chciwość, za ich rozmyślne zwiedzenie i tym podobne.
How does Joseph Smith rank in this category?
Jak radzi sobie Joseph Smith w tej kategorii?
Well, as those of you who are following the news may have seen recently, the Mormon Church recently admitted that Joseph Smith secretly engaged in polygamy with up to 40 women,
Cóż, ci z was, którzy podążają za wieściami, mogli niedawno zobaczyć. Kościół mormoński niedawno przyznał, że Joseph Smith sekretnie angażował się w poligamię z do 40 kobietami, wliczając to 14-letnią dziewczynkę.
including a 14-year-old girl.
Wiele z tych kobiet było już żonatych.
Many of these women were already married, as he was secretly engaged in the practice, but publicly denying it.
Więc on sekretnie angażował się w tą praktykę, ale publicznie zaprzeczał temu. I on naciskał na te kobiety, by się podporządkowały poprzez wzgląd na jego tak zwany prorocki autorytet.
And he was pressuring these women to submit to him by virtue of his so-called prophetic fail.
Porażka. Co z Ellen G.
What about Ellen G.
White?
White? Well, Ellen, as many of you may know, many of you probably know very well, plagiarized.
Cóż, Ellen, wielu z was o tym wie. I prawdopodobnie wiecie nawet bardzo dobrze. Ona splagiatowała, ona ukradła, ona przywłaszczyła sobie to, jakby to było jej własne.
She stole. She appropriated as though they were her own, the published works other authors on a vast scale.
Opublikowane dzieła innych autorów. Na szeroką skalę.
Just a mind-bending level of plagiarism.
Aż zdumiewający poziom plagiaryzmu. A mimo to ona temu zaprzeczyła.
And yet she denied it. And she, of course, had some accomplices, and we can't be entirely sure who they were.
I oczywiście ona miała pewnych wspólników. Nie możemy być w całości pewni, kim byli.
But she even did this in The Desire of Ages, another work she claimed to receive from God while she was in.
Ale ona nawet zrobiła to w Desire of Ages, w jej innej pracy, o której twierdziła, że otrzymała ją od Boga, gdy była w wizji. Więc tu także.
So here too, fail.
Porażka.
Verdict.
Werdykt. Porażka we wszystkich trzech testach.
Failing on all three counts. What is the point here?
Jakie jest tu sedno? Przez ten sam standard, przez który Kościół Świętych Dni Ostatnich,
Well, by the same standard that the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, the Mormons, is judged to be a non-Christian religion by virtue of the clear disqualification of its necessary prophet.
Mormoni, jest osądzony jako będący niechrześcijańską religią z powodu jasnej dyskwalifikacji ich koniecznych proroków.
The Seventh-day Adventist Church, as an institution, is disqualified as God's one true remnant church.
Kościół Adwentystów Dnia Siódmego jako instytucja jest dyskwalifikowany jako Boża, jedyna resztka Kościoła.
It is impossible if the Bible is true.
Jest to niemożliwe, jeżeli Biblia jest prawdziwa.
So where do we stand?
Więc w czym stoimy?
Why are false prophets such a problem?
Dlaczego fałszywi prorocy są takim problemem?
Why are so many people so vulnerable to them?
Dlaczego tak wielu ludzi jest na nich tak bardzo narażonych? Polują na słabych, naiwnych, łatwowiernych.
They prey on the weak, the gullible, the naive.
To interesujące.
It's interesting. In Jeremiah chapter 5, he writes, an appalling and horrible thing has happened in the land.
W Jeremiaszu w rozdziale 5 napisał: rzeczy okropne i ohydne dzieją się w tym kraju.
The prophets prophesy falsely, and my people love it so.
Prorocy prorokują fałszywie, a mój lud to kocha.
I don't know if any of you know Portuguese, but there's an expression in Brazil.
Nie wiem, czy ktokolwiek z was zna portugalski, ale jest takie wyrażenie w brazylijskim.
Me engane que eu gosto. Deceive me, because I love it.
Zwiedź mnie, bo to kocham. Pewni ludzie są zwabieni przez prestiż i możliwe korzyści, jak życie pod prowadzeniem późniejszego proroka.
Some people are lured by the prestige and perceived advantages of living under the guidance of a Latter-day prophet. We're cool.
Jesteśmy dobrzy. Mamy najnowsze słowo od Boga.
We have the latest.
Prawda? I w przypadku żyjących proroków jest element ekscytacji.
And in the case of living prophets, there's an element of excitement. And there's always that strong appeal of something new.
I jest zawsze ten mocny urok czegoś nowego.
You know, as Paul wrote in 2 Timothy 4, the itching ears.
Wiecie, jak Paweł napisał w 2 Tymoteusza rozdziale 4, świerzbiące uszy. Bardzo kuszące dla pewnego rodzaju ludzi.
Very tempting for certain kinds of folks. But the fact of the matter is, people are not only fascinated by outrageous claims, apparent signs and wonders, but they're lazy.
Ale faktem sprawy jest to, że ludzie nie są tylko fascynowani przez skandaliczne twierdzenia, rzekomych znaków i cudów, ale są leniwi.
They don't want to take the time to kick the tires, open the hood, and find out why that red light on the dashboard keeps blinking.
Nie chcą wziąć czasu, by kopnąć opony, otworzyć garaż i dowiedzieć się, czemu to czerwone światło na zderzaku ciągle miga.
They're not willing to go to the Word of God to check it out.
Nie chcą mieć woli do tego, by pójść do Słowa Bożego, by to sprawdzić.
It's too hard.
To zbyt trudne.
And they don't take the danger signs seriously, and they only find out when it's too late.
I nie biorą znaków niebezpieczeństwa poważnie. I dowiadują się tylko wtedy, kiedy jest za późno.
Because we're here, are we superior to them?
Czy dlatego, że tu jesteśmy, jesteśmy od nich lepsi?
No, we are not.
Nie. Nie jesteśmy.
By the grace of God, we have been made aware of the need to test these things.
Przez łaskę Bożą zostaliśmy uświadomieni potrzeby, by testować te rzeczy.
And we know that, as it says in Hebrews 1, God, after he spoke long ago to the fathers and the prophets in many portions and in many ways, in these last days has spoken to us through his Son, whom he appointed heir of all things, through whom he also made the world.
I wiemy, co jest powiedziane w Hebrajczyków w rozdziale 1. Bóg po tym, jak przemawiał dawnymi czasy do ojców, przez proroków, wielokrotnie i na wiele sposobów, w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna swego, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego, przez którego też stworzył światy. I prawdziwie, całe Pismo, jak Paweł napisał do Tymoteusza,
And indeed, all Scripture, as Paul wrote to Timothy, is inspired by God.
jest natchnione przez Boga, pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania sprawiedliwości, tak aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany.
It's profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man and woman of God may be adequate for every good work. This is our standard.
To jest nasz standard.
This is our safety.
To jest nasze bezpieczeństwo. Jak powiedziałem, testujcie, zanim zaufacie.
As I said, test before you trust.